Ekonomia to nauka, która omawia rzeczy doskonale nam znane językiem, którego nie jesteśmy w stanie zrozumieć, mówił amerykański ekonomista i polityk Dick Armey. My obalamy tę teorię i w prosty, zrozumiały sposób mówimy o tym, co ważne dla naszego portfela. Elżbieta Oppenauer, witam i zapraszam na A B C Rodzinnej Ekonomii.
Dziś w programie Interchange Fee. Co to takiego? Bankowość nowoczesna. Z naszym gościem rozmawiać będziemy między innymi o wyborze konta bankowego.
Interchange fee, czyli tak zwana opłata kartowa. Sprawą zajmował się między innymi Parlament Europejski, który zarekomendował znaczące zmiany w tym zakresie. Pytanie, czy te zmiany okażą się korzystne dla użytkowników kart płatniczych, czy też zahamują rozwój płatności bezgotówkowych.
Kasia na nudę nie narzeka. Praca, dom, rodzina, do tego codzienne zakupy.
Korzystam z karty płatniczej, ponieważ jest to dla mnie sposób wygodny, kontroluję swoje wydatki, wiem na, za co płacę i ile.
Nie ona jedna i nie jedyna przekonała się do plastikowego pieniądza.
dziesięć lat temu tylko jedna trzecia transakcji to były transakcje w punktach handlowo-usługowych, natomiast reszta to było głównie wypłaty gotówki z bankomatu i używaliśmy gotówki. W tej chwili już ponad sześćdziesiąt sześć procent transakcji kartami to są transakcje w sklepach.
Do wygody przyzwyczaić się nie trudno, tym bardziej, że jest to tanie rozwiązanie.
Za podstawowe funkcje klient chciałby nie płacić za konto, za kartę, za wypłatę z bankomatu.
W Polsce wydanie i obsługa karty płatniczej najczęściej są bezpłatne, a nierzadko klient może liczyć nawet na bonusy związane z jej użytkowaniem.
Taka karta daje nam wiele dodatkowych przywilejów, jakieś ubezpieczenia zagubionego bagażu albo niższe koszty ubezpieczenia zdrowotnego.
Pytanie, jak na tę sytuację wpłyną nowe uregulowania prawne, które wejdą w życie w lipcu tego roku, a chodzi o tak zwaną stawkę interchange fee.
To jest opłata ponoszona przez agenta rozliczeniowego na rzecz banku, który wydał kartę. Jest to opłata, która ma na celu zrekompensowanie kosztów, które właśnie bank, który wydaje kartę, ponosi.
Od pierwszego lipca tego roku ta opłata wyniesie maksymalnie pół procent od każdej transakcji z użyciem karty. To efekt zmian ustawowych w Polsce oraz regulacji przyjętych przez Parlament Europejski. Głównym zainteresowanym lobbującym za obniżeniem opłat kartowych były duże sieci handlowe.
Teraz y, przedsiębiorca, który przyjmuje płatność kartą, musi zapłacić jeden i trzy procent prowizji y, tej interchange od y, przyjętej transakcji, y, co jest zdecydowanie za wysoką stawką.
Ale stawką, którą trudno nazwać zyskiem banku czy organizacji płatniczej.
Opłata interchange dotychczas służyła Z jednej strony utrzymaniu całego systemu, inwestycjom rozwojowym, utrzymania, utrzymaniu bezpieczeństwa całego systemu.
W przypadku płatności bezgotówkowych w grę wchodzą setki miliardów złotych rocznie. Tu nie ma miejsca na pomyłkę, wszystko musi działać sprawnie. Równie ważna jest edukacja wszystkich uczestników rynku finansowego w temacie nowoczesnych płatności, a także rozbudowa sieci. Sieci gwarantujących dostęp do technologicznych nowinek, na przykład płatności mobilnych.
Nie tylko karta zbliżeniowa, typowo tradycyjny plastik, który ma chip, który identyfikuje się z terminalem, ale po prostu komórka, która się staje kartą płatniczą.
Teraz środków na rozbudowę i unowocześnienie systemu może być mniej, bo stawka interchange fee pójdzie znacząco w dół.
Dość istotny, bardzo istotny spadek przychodów uzyskiwanych z interchange fee przez banki wydawców kart.
Celem dokonanych zmian miało być upowszechnienie płatności bezgotówkowych.
Liczymy, że, że nastąpi rozrost sieci akceptacji, klienci będą mogli w większej liczbie punktów, w większej liczbie sklepów zapłacić kartą.
Ale paradoksalnie niższa stawka interchange może przyczynić się do zahamowania tempa rozwoju płatności bezgotówkowych w Polsce, bo w obiegu może być mniej kart niż dziś.
Ci, którzy stracą, to będą konsumenci, którzy nie widzą korzyści w sklepach u akceptantów z obniżonych kosztów po stronie akceptanta, a widzą zwiększone koszty po stronie opłat bankowych. Z raportu Narodowego Banku Polskiego wynika, że podwyżka opłat bankowych rocznie może sięgać nawet pięćdziesięciu złotych dla każdego konsumenta.
W Hiszpanii na podobnych zmianach zarobiły największe sieci handlowe. Podobnie może być w naszym kraju.
Od kilkuset milionów do miliarda złotych rocznie przepłynie z kas banków do, do właścicieli dużych sieci handlowych. Wyobrażam sobie, żeby sklepy chętnie się dzieliły z nami tymi pieniędzmi, które zarobią dzięki temu, że banki będą od nich pobierały dużo niższe prowizje.
Niektóre organizacje płatnicze postanowiły zachęcić duże sieci handlowe do większego zaangażowania w popularyzację płatności kartami i przygotowały dla nich specjalne warunki współpracy. Ma to pomóc zredukować negatywne skutki obniżki interchange.
Bardzo liczymy na to, że będąc największym największym beneficjentem zmiany, akceptanci zaczną bardziej promować obrót bezgotówkowy, bardziej promować płatności kartowe, również poprzez wykorzystywanie swoich programów lojalnościowych.
Nowoczesne karty płatnicze z wyświetlaczem, bankomaty biometryczne, oddziały, które swoją stylistyką odbiegają znacznie od tradycyjnych placówek. To znak, że bankowość się zmienia, oferując klientom coraz więcej nowinek.
Kilkanaście tysięcy placówek, kompleksowa oferta, miła i wykwalifikowana obsługa. To twarz polskiego systemu bankowego. Systemu, który odpowiada dziś indywidualnym potrzebom każdego klienta.
Taka preferencyjna opieka, specjalna, indywidualna, będzie przez ludzi pożądana. Tak, każdy chce być tym kimś specjalnym.
Korzystając przy tym z nowoczesnych, często przełomowych na rynku rozwiązań. To jedno z nich.
Jest to miejsce, w którym można wykonać czynności, które do tej pory były zarezerwowane tak naprawdę tylko i wyłącznie do placówek bankowych.
Klient może tu wpłacić pieniądze na konto, czy za pośrednictwem kamer porozmawiać z osobistym doradcą. Może też otworzyć rachunek osobisty, co trwa najwyżej kilkanaście minut.
Może od razu otrzymać kartę debetową. Karta debetowa będzie od razu miała nadrukowane jego imię i nazwisko, więc to z tej karty może od razu zacząć korzystać.
To bardzo wygodne rozwiązanie dla osób, którym trudno znaleźć chwilę w ciągu dnia, by przyjść do banku. Tutaj swoją sprawę można załatwić nawet późnym wieczorem. To już kolejne urządzenie, o którym mówi się przyszłość bankowości. Równie bezpieczne i nowoczesne, czyli bankomat biometryczny.
Podchodzimy do bankomatu, wkładamy palec do bankomatu biometrycznego, wypłacamy środki.
Wcześniej odcisk palca klienta musi znaleźć się w bazie banku, który jest właścicielem bankomatu, a to żaden problem.
Pracownik skanuje panu dwa palce, na podstawie których będzie pan mógł sobie wypłacać środki z bankomatu.
Pionierem tego typu rozwiązań na polskim rynku są banki spółdzielcze. A to już pionierskie rozwiązanie w zakresie bankowości elektronicznej.
mBank jest pierwszym bankiem internetowym w Polsce i nadal kontynuujemy tę tradycję. W zeszłym roku oddaliśmy jedną z najnowocześniejszych na świecie platform bankowości elektronicznej, zarówno przez komputer, jak i przez telefon komórkowy, przez smartfona.
Nie wychodząc z domu możemy załatwić dziś praktycznie wszystko. Od założenia rachunku poprzez zaciągnięcie kredytu po ubezpieczenie mieszkania czy samochodu.
I za pomocą jednego kliknięcia w przeglądarce pojawia się okienko i po drugiej stronie jest doradca bankowy ze swoim uśmiechem, ze swoją poradą, ze swoją wiedzą, z którym możemy przedyskutować każdy temat finansowy.
O tym, że bankowość nie musi być nudna, świadczy oferta największego polskiego banku detalicznego, adresowana do najmłodszych. Dziecko otrzymuje dostęp do własnego konta w banku.
Wszystko jest przygotowane pod dzieci, tak aby to było dla nich zrozumiałe, tak aby to było dla nich proste. Jest serwis bankowości elektronicznej dla najmłodszych.
Do tego dedykowane dziecku bankomaty i niestandardowa karta płatnicza.
Karty mogą wyglądać w ten sposób, w bardzo atrakcyjny sposób w postaci bryloków. Karty mogą wyglądać w bardziej standardowy, nam znany sposób, jak karty te takie, które każdy z nas nosi w portfelu.
Nowoczesna bankowość dla nowoczesnego klienta, od którego za kilka lat zależeć będzie kształt systemu bankowego w Polsce.
Naszym gościem jest dziś Krzysztof Pietraszkiewicz, prezes Związku Banków Polskich. Witam pana serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Panie prezesie, jaki jest ten nasz system bankowy? Czy on jest nowoczesny? Jak wypadamy na tle innych krajów europejskich?
Polski system bankowy, można powiedzieć, że jest systemem jednym z najnowocześniejszych z punktu widzenia technologicznego.
Ale jednocześnie jest systemem efektywnym, sprawnym, choć oferującym i na szczęście niektórzy mówią, raczej klasyczne, podstawowe usługi depozytowo-kredytowe, a także płatniczo-rozliczeniowe.
Wspomniał Pan, że system jest bezpieczny. To dlaczego tak trudno nam się przekonać na przykład do założenia własnego konta?
O, tutaj jest znacznie lepiej, bo w ostatnich siedmiu, ośmiu latach właściwie z poziomu około pięćdziesiąt procent osób, które posiadają, posiadały konto wówczas, w tej chwili jesteśmy już prawie na poziomie osiemdziesiąt trzy procent.
Ale jednak nadal jedna czwarta społeczeństwa nie chce założyć.
Natomiast trochę mniej, osiemnaście procent.
Aha.
Natomiast ja myślę, że to wynika z tego, że część ta bardzo dorosła społeczeństwa nigdy nie miała rachunku bankowego i to była tradycja okresu powojennego. Część osób uważa, że ma za małe dochody, żeby w ogóle zakładać konto i, i woli posługiwać się gotówką, ale z każdym rokiem obserwujemy te kilka procent nowych obywateli, którzy zakładają rachunki bankowe, bo to wygodne, bo to bezpieczne i, i naprawdę wygodne do podróżowania nie tylko po Polsce, ale po całym świecie.
Wspomniał Pan o tej szerokiej ofercie kompleksowej, jaką przygotowały banki. Jak z niej korzystać mądrze? Czym się kierować?
No przede wszystkim trzeba pamiętać, że pieniądz służy do realizacji jakichś celów, ale one muszą być dobrze skalkulo-, skalkulowane. Warto oszczędzać. Mówił kiedyś w okresie międzywojennym prezydent Mościcki, że pomyślność każdego kraju musi być oparta na solidnej skale, jaką jest oszczędzanie. Czyli warto oszczędzać, ale oczywiście rząd, bank centralny muszą zapewnić, że nie ma wysokiej inflacji. Po drugie, jeśli zaciągamy kredyt na jakiś cel, pamiętajmy, że trzeba będzie go spłacić. Musimy solidnie skalkulować, czy będzie nas na to stać, czy zaciągamy go sami, czy z kimś innym. I tutaj musimy być po prostu roztropni, rozważni, powściągliwi, y, korzystając z, z ekspertyzy. I wreszcie są pewne usługi, produkty dla tych osób bardziej zamożnych, które być może chcą od czasu do czasu z częścią swoich aktywów nieco zaryzykować. Ale pamiętajmy, że wyższe ryzyko to potencjalnie wyższe korzyści, ale czasami negatywne konsekwencje. Można stracić część tych aktywów, dlatego tutaj rozwaga i roztropność są bardzo potrzebne.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był dziś Krzysztof Pietraszkiewicz, prezes Związku Banków Polskich.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.